Szybka, prosta sprawa. Proszę Was, błagam, nie kupujcie tego. Daco, Germany. Nigdy w życiu. Jeździłem sobie 6 miesięcy i po amortyzatorach. Po takich amortyzatorach już tak tłuką, że zmieniam. Zmieniam. Płacę więcej, ale zmieniam. Daco. Niby one działają, ale najgorszy jest luz na końcu, który właśnie objawia się tym, że jednak stuka. W samym końcu, przy samym dobiciu. Jak sprężyna jest na górze, to wtedy to stuka. Szajs.